I got broads in Atlanta. Just to lean.
Witam serdecznie, a w dzisiejszym odcinku kolejny raz analizujemy sobie token i wallet tak naprawdę kryptowalutowy, czyli Best Wallet. Serdecznie zapraszam. Zaczniemy, zapraszam Ciebie także do subskrybowania mojego kanału, abyśmy tutaj w miarę szybko dobili 5000 subskrypcji. Zapraszam Cię do linków w opisie, gdzie polecam różne giełdy, brokerów, sprzęt, elektronikę, to co polecam masz w linku oraz kontakty do moich social mediów, czyli Instagrama, Twittera, YouTube'a i maila. Tacy, można powiedzieć, stali odwiedzający mój kanał widzieli już na pewno film na temat Best Walletu. Kto jeszcze nie wie, to warto sobie przypomnieć, ponieważ tutaj też będzie realizowana przedsprzedaż, co można zobaczyć sobie na drugiej podstronie. Mamy tutaj tokeny Best w presale'u, mamy tutaj aktualną cenę po 2 centy. No i od jakiegoś czasu ta przedsprzedaż jest prowadzona. Natomiast co jest ciekawe w tym projekcie, że tutaj mamy już działający projekt, bo jeżeli sobie klikniemy na pobranie czy na iOS-a, czy na Androida, to można sobie ze sklepu Play lub Google'a lub App Store'a pobrać już tą apkę. Tutaj jak kiedyś sprawdzałem, to można ją odnaleźć właśnie na przykładzie App Store'u. No i ciekawy jestem, czy to się rozwinie, czy ta technologia ma szansę na dość zapchanym rynku też portfeli i ograniczonego zaufania do różnego rodzaju portfeli, czy ten token w połączeniu z przedsprzedażą tego projektu oraz z, można powiedzieć, działającym produktem da nam jakiś efekt. Jest to multi-chainowy, non-custodialnowy wallet, tak, tutaj mamy to napisane, do różnego rodzaju krypto. Jest tu stronka fajnie przedstawiająca wszystkie aspekty działania. Ja muszę przyznać, że nie pobierałem tego portfela, ale natomiast no, wiele tutaj artykułów na różnych platformach można na temat Best Walletów spotkać i jeżeli pokazujemy sobie jakieś takie projekty z przedsprzedażami czy z memecoinami, to ja już to mówiłem, ale wydaje mi się, że Best Wallet jest pewniejszym projektem, chociaż najciemniej pod latarnią i różnie to może w praktyce wyglądać. Oni tutaj chcą też zrobić market, jakiegoś dexa, dużo osób na ten temat się tutaj wypowiada, recenzują, czy na iOSie, czy na Androidzie. Funkcjonalność swapów, jest tutaj roadmap. Tego co tutaj widzę, jesteśmy gdzieś w fazie, wygląda na to, że drugiej, chociaż myślałem, że trzeciej. Mamy tutaj wspieranie, teraz jest prowadzone 60 różnego rodzaju chainów. Był jakiś airdrop, no i tutaj launchpad tokenu. Pytania najpopularniejsze można sobie tutaj sprawdzić i odgadnąć. My sobie jeszcze przejdźmy, bo może tutaj takie rzeczy związane z portfelem nie są super istotne na teraz, a zobaczmy jeszcze parę chwil na temat tokenu. Best Crypto Presale, get the best next gen wallet token, czyli no, oni się tu reklamują, że będą mieć świetny ten portfel. Zobaczymy, jak to będzie, do czego będzie służył token Best, zobaczymy i jak to będzie w praktyce wyglądało. Realizowana jest przedsprzedaż, zazwyczaj właśnie to jest wtedy największe ryzyko, ale też najwięcej można zarobić. Link będzie do projektu w opisie, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Tutaj mamy zdublowane informacje na temat tego, co na wallecie można osiągnąć, do czego służy, no to oczywiście do przechowywania krypto, ale do czego jeszcze można bezpośrednio kupować tokeny, przechowywać je, deponować, przesyłać dalej, swapować, zarządzanie, zaawansowane portfolio, stakeowanie, wydawanie, jakaś karta jeszcze, to też właśnie kiedyś wyczytałem, że są zakusy na wprowadzenie jakiejś swojej karty płatniczej, launchpad tokenów i bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo jest ważne, więc dobrze, żeby tutaj to wszystko było dopięte, żeby nie było tutaj wtopy. Rekomendacja różnego rodzaju dużych platform, Bitcoin Magazine, ReadWrite, Crypto News, kto tutaj je jeszcze, Bitcoin Magazine i tak dalej. Tokenomia może nie jest taka super ważna, kto chce, może sobie zatrzymać i teraz zapoznać się. Roadmap to już wspominałem. Jeżeli ktoś by chciał kupić, można bezpośrednio na platformie, bezpośrednio można kupić token u nich w wallecie, ale można też kupować kartą, czyli MetaMaskiem, Base Walletem, Wallet Connectem, no i właśnie także Best Walletem. Zobaczmy, czy oni się przyzwyczajają do polskiego. Jest tutaj język polski, jest white paper, przepraszam, zobaczmy sobie, jak to tutaj wygląda. No, kilkanaście stron przygotowanych marketingowo dobrze, żeby sobie ktoś zajrzał w broszurkę, przeglądnął, przejrzał i tak dalej. Oczywiście ryzyko pełne, parę dolarów można wrzucić na testa i zobaczyć, czy to ma rację, sens bytu, żeby strata nie bolała, a może dość fajnie będzie się dało zarobić. O, jest też polska wersja, bo tu są dwie strony. Strona projektu i strona samego walletu. Dlatego do tego też trzeba podchodzić w taki sposób, no ale przez to właśnie widać, że projekt już też działa. Ja o nim tak samo już nagrywałem, będą linki w opisie do tamtych filmów pół roku temu i bodaj miesiąc albo dwa miesiące temu także. Także co, zapraszam do zapoznawania się, jeżeli kogoś to zainteresowało, linki są w opisie, a my widzimy się w kolejnych materiałach. Subskrybujcie, oglądajcie pozostałe filmy. Hej!